Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj jest poniedziałek i zdecydowaliśmy z mojej żoną, o, ona stoi tam, <laughs> przyjechać do Szklarskiej Poręby. Właśnie na tylnym planie widzicie, że tutaj są takie przepiękne widoki z kamieniami. Na pewno jeszcze paleolitu, bo tutaj niedaleko szliśmy po drodze i ja uwidziałem, zobaczyłem takie niedaleko taki kamień i myślę, co to za kamień. No i przyszliśmy tu i zobaczcie, co tu znaleźliśmy. Dzisiaj przyjechaliśmy do Szklarskiej Poręby. Droga zajęła u nas cztery godziny nawet, ponieważ jeszcze zajechaliśmy do aż Auchanu w Jeleniej Górze. dwieście pięćdziesiąt, nie, nawet dwieście sześćdziesiąt kilometrów przejechaliśmy. Jechaliśmy po drodze S pięć, no a potem już tutaj do Jeleniej Góry pojechaliśmy takimi okolicznymi, okolicznymi drogami powiatowymi, tak mówiąc. Zobaczcie, jaka jest piękność. Tutaj jest zupełnie inna miejscowość, zupełnie inna niż u nas na pewno gdzieś tam we Włoszakowicach i w naszej miejscowości. Jest zupełnie in, inne powietrze. Dużo różnych sosen ja nie widzę, ale widzę świerków, świerki, jolki po rosyjsku. Bardzo, bardzo dużo ich i oni takie wielkie, wielkie, ogromne po prostu. Na pewno, że rosną oni tu po prostu już więcej niż pięćdziesiąt, a może nawet i sto lat. Dzisiaj jeszcze nagrywam, nagram trochę mieszkanie, w którym mieszkamy zaraz. Nazywa się ono Śnieżka.
Śnieżynka.
A, Śnieżynka. <laughs> Śnieżka to jest góra. A tam, zobaczcie, tam jest góry takie Góra stąd nie, wid nie widać, nie, wid nie widać, ale mam nadzieję, że zaraz trochę podniesiemy tam do góry i zobaczymy, może tam coś, coś będzie. Ale jest przepięknie. Zobaczy, zobaczycie, co będzie dalej. Bardzo będzie ciekawe na pewno. W tej miejscowości są dużo, dużo, nawet za dużo różnych kamieni. Kiedy jechaliśmy po drodze, to widzieliśmy dużo różnych magazynów i sklepów sprzedających różnego rodzaju kamienia, brukarstwo i tak dalej, ponieważ w tej miejscowości dużo w tych górach są kamieni. kamieni. Popatrzcie, jaki tu jest domek. W takim stylu starym, starym, ze starej takiej blachy, dachem z blachy starej. Popatrzcie, a tam jest, tam są góry. Wszystko jest bardzo zielone w tej miejscowości. Nie wierzę w to, że taki jest rok. Takie tu są budynki. Taki parking, zobaczcie, miejscowość nie jest równa. I zrobili taki parking na wysokości dro- drogi, żeby tam nie jechać na dół. Pan właściciel opowiadał nam o tym domku i o tej miejscowości. I słuchajcie, taka jest dziwna ta miejscowość, bo kiedy jechaliśmy tu, e, oczekiwaliśmy, że tu będzie no, na pewno jakaś taka równa powierzchnia może, a tam gdzieś dalej jakieś góry, a Szklarska Poręba znajduje się w takiej miejscowości górnej, <laughs> nierównej i tak jedziesz, jedziesz, jedziesz. Była tablica Szklarska Poręba, a potem dalej jaka jest jakaś droga gdzieś tam e, szła, a potem wokół, wokół drzewa są dużo drzew i nic więcej.
Jeden, dwa domku.
A potem jedziemy, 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 jeszcze jedna droga, <laughs> jeszcze jedna ulica i to, te, i to, to wszystko Szklarska Poręba była. I taka miejscowość dziwna. No a co my chcemy, jeżeli przyzwyczailiśmy mieszkać w takiej na równej powierzchni w Weszokowicach, tam pola i tam lasy tylko, a tu lasy w górach po prostu.
No, do drugiego.
Zobaczcie, zobaczcie co tu, co tu się dzieje. Drzewo rośnie po prostu pośród tych kamieni. Te korzenie, <laughs> jak oni tam rosną, nie wiem. No i tak, taka jest tu miejscowość. Zobaczcie, jaka jest piękna. I to jest Polska. I pan, pan właściciel powiedział, że tu niedaleko jest Czechy i można dostać tam na pociągu.
Pociągiem, tak, kilka kilometrów tutaj, może pięć, a może dziesięć, w najbliższe miasto czeskie, a można pójść nawet pieszy też dojść, a można na samocho- samochodem też po drodze i na pewno w te, w te, w te trzy sposoby wszystko zrobimy. Na pewno i pociągiem poje, pojedziemy, i pieszy, i samochodem też, bo granic tutaj nie ma, bo to jest Unia Europejska i tu po prostu Polska, a potem dalej Czechy i ni, ni, nijakich granic, nic nie ma. I też chcemy tam nagrać, co to za kraj Czechy. <laughs> No zobaczymy jeszcze. W okolicy Szklarskiej Poręby znajdują się dwa wodopady, wodospady. Pójdziemy tam koniecznie. Zobaczymy i nagramy oczywiście. I pan właściciel powiedział, że dużo różnych kafe, kafeszek i barów stały, by, byli zamknięte z-za tego koronawirusa. Ludzie po prostu nie wytrzymali taki, nie, nie zmogli po prostu wyżyć w, w te w czasy koronawirusa, ponieważ nie było klientów. Popatrzcie, jakie tu kamienie. To granit. <laughs> Widzieliście kiedyś, żeby... O, zajac! Popatrz! Widziałaś? Dziki, dziki zajac. Zajac. Popatrz, widzieliście kiedyś, żeby ludzie robili taki... Jak zabor po polsku? Już nie pamiętam. Nie, brama to warota. Ogrodzenie takie. Z, z, grani, z, z granitu, z mramura. Nie, to mramur, to nie granit. To jest mramur, zobaczcie. I on jest taki nierówny i takie zrobiono, takie stołby, a tutaj jest desek. Popatrzcie, jakie ogrodzenia takie. <laughs> A co tak tanio kosztuje ten granit albo marmur ten? Słuchajcie, u nas w Mołdawii granit ten sprzedają za wielkie koszty, a tutaj on po prostu na drodze jest wyłożony. <laughs> Zobaczcie. Po prostu wyłożony tak. Po co, po co? Zobaczcie, co znalazłem. Po prostu leżał sobie na drodze kawałeczek takiej granitu.
Hello my dear subscribers. Today is a good day for a walk. Popatrzcie. Granit po prostu leży tutaj na drodze. I go tutaj jest za dużo. Tutaj dużo różnych górnych ziół rośnie. Popatrzcie. A popatrzcie, jak, jakie ma, maleńkie takie świereczki. <laughs> Maleńkie joleczki. Ile tutaj ich. Popatrzcie, jaka jest piękność. Kwiaty, kamienia, świeroczki, bierozeńki i taki widok. Słuchajcie, ta miejscowość już bardzo podobna do tej miejscowości w, w, Słowak- w Słowacji, kiedy byliśmy w Popradzie i w Wysokich Tatrach. Bardzo podobna. Te kamienia, drzewa i taki drzewostan taki wielki, wielki i taka jest wilgotność tutaj i takie powietrze już ciężkie takie i czysty, czyste powietrze i bardzo podobne do tego, co było w Słowacji, ponieważ tutaj już granica niedaleko Czechia i Słowakia. I dlatego jest bardzo podobno wszystko do tej miejscowości. Popatrzcie, jaki tam zaczyna się las. Znaleźliśmy w lesie taki, nie wiem co to takiego, ale to jakiś domek. Ale popatrzcie, w jakim wszystko jest stanie, bardzo zaniedbanym. Wszystko jest brudno, przyroda jest po prostu piękna, po prostu. Ale popatrzcie, co tu, co, co tu się dzieje. <laughs> Butelki, szkło, no to Szklarska Poręba tak nazywa się. I tutaj trzeba po prostu posprzątać wszystko dobrze, tak gminie tej, popatrzcie. To jakaś masakra. Popatrzcie, jaki, jaki, są tu, jaki tu jest widok, popatrzcie. Las, jakie zielone kolory, jaka, jakie powietrze, jakie tu... A, i oto, no co to takiego, co? Hmm? Ludzi, co to takiego? Po prostu jakiś, jakiś koszmar, jakiś dramat.
Popatrzcie, to właśnie jest Szklarska Poręba. Myśl, myśl, myśleliśmy, że Szklarska Poręba, Porębna, Poręba to jest takie miasto, w którym dużo różnych domków, a ich, tu, ich, ich tutaj po prostu nie widać. Oni wszyscy są w drzewach, znajdują się. Popatrzcie, gdzie? Tam jeden, tam jeden, tam, tam, tam. I wszystko nie widać w ogóle nikogo i niczego. Wszyscy domki są w drzewach. Tutaj dużo, dużo drzew, dużo po prostu lasów i drzew. <laughs> Tu właśnie znajduje się nasz domek, gdzie my mieszkamy. Nasza śnieżynka. Tu jest nasz samochód, a tu jest śnieżynka. Goście przyjeżdżają z różnych krańców Polski, z różnych województw. Popatrzcie, jaka jest tutaj piękność. Tutaj można posiedzieć sobie. Popatrzcie, prosto około domku cieknie jakiś strumień. Jeżeli słyszycie, <laughs> to to piękność. Zobaczcie, jaki tu, jaki tu jest świerk. Jest bardzo, bardzo stary. Na pewno on ma sto pięćdziesiąt lat. Oto właśnie nasz domek, gdzie zaraz mieszkamy. Tu jest taki niewielki staw, gdzie też cieknie jakiś strumieniek przyrodny. Tu takoż jest drugi świerk, też bardzo wysoki i stary. Bardzo pięknie Polacy dekorują wszystkie, wszystkie tereny wokół domku.
Hm. Ciekawe. A tu na pewno jeszcze jeden domek do wynajęcia. A może tu mieszka... A, tu na pewno mieszkają gospodarze, nie? Na pewno tu oni mieszkają.
Może to jak, jakiś e, sauna? Jakaś sauna?
Jakaś sauna? Nie. A może tak. A gdzie oni mieszkają? Zobaczcie, jaka jest piękność. O, popatrzcie, jaki tu jest strumenek. Strumok. Po ukraińsku też strumok nazywa się. Taki niewielki. Cieknie sobie i tutaj już znajduje się domek. Popatrzcie, co tutaj gospodarze owaków tych zbierają. O, jeden nawet już polze. Popatrzcie, w bankach ile ich tutaj. Oni po prostu ich zbierają, ponieważ oni na pewno e, wszystko zjadają. Takim czynem skończył się pierwszy nasz dzień tutaj, ale jego nie można nazwać pierwszym dniem, dniem, ponieważ przyjechaliśmy tylko prawie o e, szesnastej po, po południu i jechaliśmy długo, <laughs> no i jeszcze te, ten zjazd do Auchanu i dlatego przyjechaliśmy tutaj już, już za późno, dopóki pojad, pojedli, pojedliśmy i poszli trochę pospacerowaliśmy, nagrali filmik, nagraliśmy filmik, no i na dzisiaj już tyle. A jutro już zdecydujemy też gdzieś pójść, na pewno może na wodospad Szklarski, a może jeszcze coś. No i tam dalej już jutro zobaczycie kolejny nasz filmik. Do jutra, do widzenia. Cześć, na razie. No, zobaczcie, tu jest już Czechy, tu jest Jelenia Góra, Walbrzych, Świeradów Zdrój, Lubań, Karpacz, no i właśnie Szklarska Poręba. Zobaczcie, Szklarska Poręba jest blisko granicy z Czechami. Tutaj nie wiem, może kilka kilometrów tylko. I można nawet pieszy przejść.
W Piechowice. Piechowice tu znajduje się wielki pa pałac. Kiedy jechaliśmy tu do Szklarskiej Poręby, widzieliśmy dużo różnych tablic, na jakich było napisane, że albo tam, albo tu znajduje się jakiś pałac albo dworzec. I popatrzcie, ile ich tu. Popatrzcie. W niektórych e, zaraz znajduje się jakieś muzeum, w niektórych e, e, hotel zrobiono, no a w niek- niektórzy, niektóre po prostu po prostu coś tam na pewno ktoś kupił, może na pewno go ktoś ma go w, sw- w swojej własno, własności. A tak wyglądała, wyglądał ten domek, ta śnieżynka w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Tutaj jest już nic nie widać, ale napisane, jest napisane Haus Daheim Oberschreiberhau. Tutaj mieszka, mieszkał jakiś Niemiec w tamtych latach. O, popatrzcie. W tym domku wszystko zrobione z drzewa. Drzwi, okna, schody, popatrzcie. I tu nawet takie krzesło. Ja pytałem u właściciela, ile ono ma lat. On odpowiedział mi, że ono ma sto lat. Popatrzcie. Popatrzcie, jak ono wygląda. Lwy jakieś. Takie stare, stare krzesło. I takie. Tutaj jest dwie dużych litery L, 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 L. I, nie, i to wszystko jest rzeźba z drzewa zrobiona. Zobaczcie, nawet lusterko jest z drzewa. Wszystko takie stare, stare. Schody też zrobione z drzewa. To jest drugie piętro. To też takie wszystko jest stare. No i tam już trzecie piętro to gospodarcze na pewno. No a tu właśnie znajduje się nasz pokój. Mieszkamy tu. Też wszystko zrobione z drzewa. Nawet szafa, zobaczcie. Szafa zrobiona z drzewa. Jeszcze takiego nie widziałem. Zwykle zaraz w dzisiejszych czasach robią to z takiego z opiłek. A tutaj krzesła, wszystka mebel zrobiona z drzewa. Nawet takie tumboczki około łóżka też zrobione z drzewa.
No na pewno ono nie takie stare, ale zrobione jest ta taka maleńka kuchenka. I to tyle. No tam jest łazienka. I właśnie tutaj my mieszkamy i będziemy mieszkali pięć dni. No tutaj, tutaj mamy taki widok na górę z okna.